Adam, co pan sądzi o programie mieszkaniowym Pierwsze Klucze? Czy jako prezydent, mając na stole program zawierający elementy pozytywne, ale też dopłaty do kredytów, pan by go zawetował?
Na szczęście ostatnio ceny nieruchomości zaczęły spadać i jak widać, ktoś zaczął interweniować w tym kierunku, żeby znowu wzrosły. Teraz plan jest taki, że o ile wcześniej udało się przede wszystkim napompować ceny nieruchomości w dużych miastach, to teraz ministerstwo chce się tym dobrodziejstwem drogich mieszkań podzielić również z mniejszymi miejscowościami. Będę sprzeciwiał się każdemu projektowi, który będzie prowadził do wzrostu cen mieszkań. Przez tego rodzaju działania młodych Polaków nie stać jest na kupno swojego własnego mieszkania i ja naprawdę nie rozumiem, jakie przyczyny poza korupcyjnymi mogą sprawiać, że w Ministerstwie Rozwoju cały czas myślą tylko o tym, jak napompować kieszenie bankom i deweloperom. Nie rozumiem tego.
Chce pan powiedzieć, że Ministerstwo Rozwoju kierowane przez pana Paszyka jest skorumpowane?
Powiedziałem tylko, że nie widzę innych przyczyn poza korupcyjnymi, dlaczego oni są tak zdeterminowani do tego, żeby pompować ceny mieszkań. To jest w ogóle ciekawe, bo mamy Ministerstwo Rozwoju i Technologii, które zajmuje się głównie pompowaniem cen nieruchomości.